Witam was serdecznie w czwartym odcinku z gry Devil May Cry. No i co tutaj będzie ciekawego? Za chwilę zobaczymy. Jest to czwarta misja już. Tak jak mówiłem, każda misja będzie jednym odcinkiem. Sobie pomijamy i idziemy z koksem. Boom. Mam strasznie czuły mikrofon, dużo rzeczy słychać, których nie chciałbym, żebyście słyszeli, bo to tak słychać szmery mikrofonu, kable, jak ruszają się, co naciskam, ale tam.
The family spotted you. They must have been looking out for you. You'll have to
No i mamy Stygian na shit. Co to jest? Nowi potworki. Nowe. Więc je klepiemy. Boom. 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 Gdzie się przeciągacie? Ten soundtrack w tym Devil May Cry jest mistrzowski, troszkę go podgłośnię może. O, music, boom. O, teraz będzie lepiej. Ten soundtrack nadaje w ogóle cały klimat tej grze. Wcześniej w moich odcinkach słabiej go było słychać. I go teraz wam podgłośnię. Jaką byście chcieli następną grę? Możecie mi napisać w komentarzach do let's playowania, bo na razie to się czaję na Call of Juareza albo któregoś z Assassinów. Też mi zostało Metro do nagrania, ale to na później sobie zostawimy. Psztyk! Flawless kill! 120 punktów jakieś dostaliśmy. Mamy drop. Więc tak. Tu sobie ściągniemy, tam się przyciągniemy. Chwila, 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 bo coś mi nie pykło. O, już jesteśmy. Boom. Boom. Arr. I kamera. Szpic. No. I mamy odblokowane przejście. Hop.
What the hell?
Whoa.
Co teraz mamy zrobić? Sobie weźmiemy. A, bokiem. Widzę, że jest przejście jakieś. Sobie porozwalamy. Come closer.
What the hell?
Przez X. A. Trzeba rozwalać pistoletem.
Nicely done, girls.
Co teraz? A, tu jest dalej przejście na dół. Leży ten ognik. Uuu, z kuszy nas namierzył. Pyk, pyk, pyk. Próbowałem ich na odległość zniszczyć, ale nam nie wyszło. Z tych strzałów. A ten z piłą. Jak on się nazywał? Już nie pamiętam. O, Concept Art Unlocked. Dante. Coś się udało. Tutaj mamy statuetkę. O, w końcu możemy sobie uprogować. Abilities. To sobie po kolei lecimy. Demon Wait, ETB. A, to jest niezłe. Tutaj weźmiemy sobie... To jest dobre. O, to też fajne. I już więcej nie mamy, dobra. No. Pach.
There you are.
No, silne.
Here I am.
To będzie leciało. I na odległość będziemy sobie mogli kolesie rozwalać.
It's the walls.
I z tyłu. Uuu, to się wszystko zamyka. O. Mamy tę kamerę. I jestem Frozen. Później go zobaczycie. Raczej wam zaraz pokażę. To jest Frost Knight. Gościu rozwala tym właśnie drugim mieczem. Mamy dwa miecze. Mamy to i to. I ten jest właśnie do tych frostów. A ten ognisty do tamtych, co biegali przed tymi piłami.
Chwilę zobaczę, czy tak mamy jakiś też efekt. Nie. I młocka. Widzicie, z tego ognistego nic mu nie mogę zrobić. A tutaj to jest taka rzeźnia, że no kolesie się nie mogą pozbierać. Fuck the system. I combo wombo. Sorry za tą chwilę ciszy, a się skupiłem właśnie na tych wszystkich kombosach. Ale fajnie go w ziemię wgniotło. Kaboom. Jedna kamerka, tam druga. Aha, już wiem. Tak to leci. Tu. Stąd tu. O, tutaj mamy jeszcze to przejście. Zobaczymy, co tam ciekawego nas czeka. No. Nigdy tych copper case'ów nie mam. Nie wiem, skąd to się bierze. Idziemy dalej. Jedno oko. I z buta. Nie.
One more.
Nie poleciał teraz kopniak. No.
Over here, Dante. We're clear. For the time being.
Nie wiem, czego tego drugiego oka nie chcę zdjąć. Ale każe mi iść dalej, to idę.
Over here.
Never seen a witch use a spray can before.
Nie mam tu... A, tutaj jest. Coś takiego. Uuu. Okej, przechodzimy dalej.
Tutaj mam jakąś ciekawą znajdźkę, jeśli chodzi o to przejście. O. Wszystko, wszystko. Pajączki porozwalane, jeszcze tutaj mamy. No i wszystko. Nie wiem, czy z Givery tamtego rozwala. Nie, to chyba nie działa na niego. Spróbuj tak. Też nie. To nie wiem, jak go zniszczyć. Tutaj mamy kamerę. Boom. Nie poleciał kopniak. Co on robi z tym? A, nakopał jej. Kill Dante. <laughs> Śmieszne. Chodź tu. Boom. Siedzieć, gnoju. No. No, te kamery porozbijane są. Teraz się musimy ludzi, tych potworków czepić. I nowy kombos. Gdzieś ich tam miota troszkę. Pozamiatane. Ła, to musiało boleć. I bomba. Nie ma takiego piłowania. Cruel X3.
And we're good to go.
Ła. Tutaj jeszcze nie byłem.
Oh my god. Dante. Tu się jakiś bosik nam chyba szykuje. Uuu. Great.
Great.
Ała. Ale nas wszyscy biją. Kaboom! Yeah! Poszli! Jak bloki boom. Fuck shit. Wytrzymali są. Nie jest ich tak łatwo zdjąć, ale kołowrotek, boom. Panowie. Psztyk. I odbijamy w nich. Ała. Dalej nas trafił. Ten nas zamroził. W ostatnim momencie. I sobie obrót zrobimy i go mamy. O, jeszcze ci. Nie wiem, czego nie lubię tak z piłami rozwalać. Jakaś... Nie przypadli mi do zabijania. W tej grze. Widzę, że tam mam z healem, z życiem. Taką larwę, czy jak to nazwać można? I go w ziemię, i go w ziemię. Bęc jeszcze. Ała. I dalej nas trafił ładnie. Aha. Chodź tu, dziadu jeden. Jednak ta znajdźka z życiem nam się przyda. Myślałem, że damy radę tak o na luzie. Tyrant. Co to jest? Kto zaprosił cię tutaj, ziom?
Uuu. Oh my god. What the fuck? Go trzeba w plecy bić. Więc boom go, boom. Ała. Shit. No w dupę, on raz uderzy i pół HP w plecy. Dodaj, że ma uderzenie. A tam widzę z życiem tą jedną znajdźkę, czy co to jest? Tak sobie to będziemy nazywać. Może jest jeszcze gdzieś? Nie ma. Chwilę, jak to było w innych grach, że jak koleś biegał w ścianę, to go otumaniało. O. Concept art unlocked Terant. Sobie te concept arty kiedyś zobaczymy. Ale na razie trzeba biec przed siebie i uciekać, bo jesteśmy w dupie. To jest naprawdę będzie długi odcinek. Ten, co to aktualnie nagrywam. No, słyszycie, pada teraz. O. I to chyba będzie koniec tego odcinka. Jakieś wiadomości. Bum. Koniec czwartego odcinka z gry Devil May Cry. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, naciskać łapę w górę i piszcie także w komentarzach, jaka ma być kolejna gra. Trzymajcie się.